Dzień dobry Państwu.
Do widzenia.
Panu podziękujemy już. Tak się nam ostatnio spodobało na tych bunkrach koło Białego Boru, że przy sobocie, przy dniu wolnym znowu tutaj się znaleźliśmy. Mamy tutaj praktycznie 100 km, ale tak się podoba, że idziemy dalej. Tu mamy jakiś schron bierny piechoty. 34, nie, 36 rok produkcji. Skoro przewodnik poszedł, to my i też idziemy. Idziemy, idziemy. Latareczka. Jesteśmy. A się specjalnie niczym nie różnią. O, ten dół.
Jak się nie różnią? Ten jest z 36. W 36 zaczęli wiesz.
Ale tutaj jest, zobacz, 34. Zupełnie co innego niż tam na tablicy.
To 34.
Na tablicy był 36.
Od 36 zaczęli stosować te wieszaki na hamaki.
A wieszaki już pokazuje, o co chodzi. Podejdę do jednego z...
A w tych z 34 tego nie było.
No i czegoś się człowiek nauczył. A te wystające?
No to są na szafki, urządzenia różne dziwne.
No dobrze.
Tu w podłodze masz, pod podłogą była ta. To jest ten schowek na amunicję.
Czyli doczytałeś już?
Skrzynki amunicyjne.
Aha.
Standardowo tutaj w tych schronach jest wyjście ewakuacyjne ceglane.
Ale nie ma czerwonego napisu. Tak jak tamtych było.
A oznaczenie jest.
Oznaczenie jest.
No tu wiadomo.
I skórka jest.
Sama jest skórka.
A ta dziura?
To jest pułapka na myszy.
<laughs> To ja ją obejdę. Idziemy szukać następnych. Okopy są dosyć widoczne. To idziemy dalej. No to lektor czytaj.
Nic nie będę czytał, idziemy go obejrzeć.
On tutaj gdzieś jest?
Prawdopodobnie, nie?
Schron odporności B1 wbudowany w 34. No to idziemy go zobaczyć.
To nie jest schron, tylko szopka gospodarcza. W nim była załoga do uzupełniania, naprawiania zasieków.
No dobrze. Bardzo mądre słowa mówisz.
Jakie mądre, tylko taki jest fakt.
Z daleka widzimy kropeczkę, czyli... O, i jest tablica. To będzie coś grubego, jak tablica jest. O, jest i przewodnik. Dzień dobry.
Dobry.
Trzeba pochwalić Lasy Państwowe, bo ostatnimi czasy ładnie stawiają tablice przy tych wszystkich schronach, więc brawo dla nich.
Kuzia, ale ej, za... <clears throat> Pip, pip, sama się wypikam.
A tutaj mamy taki jeden z rzadszych, bo z garażem na działko przeciwpancerne.
Fantastyczny.
Malutkie co prawda, bo 37 mm.
Nieważne, ale jakie drzwi, ej. Ja pierwszy raz takiego cudo widzę.
Ale jest. No już widziałaś garaże, nie przesadzaj.
No garaże widziałam, ale...
I to na wielkie armaty, a to jest na małe działko.
No dobrze, ale takiego nie widziałam. Mi się podoba.
No bo jest fajny, nietypowy, bo ich za wiele nie ma.
Idę do środka. To jest tablica, o której wspomniał Piotr.
Siatki maskujące zostały gdzieś po nim. A miał jakieś te nietypowe też malowanie, jakieś leśne.
Zasłaniasz mi siatkę maskującą, panie.
Tu masz garaż.
Idę, idę do tego garażu, bo on mnie najbardziej jara.
Garaż jak garaż, ale z garażu jeszcze jest przejście do samego schronu.
Jakaś numeracja, ale to współczesna. Chyba. To też nie jest za duży. Praktycznie plecami opieram się już o ścianę. No chodź, chodź. To snopki jakie? Znaczy nie stopki, ale...
No stoper, to słoma.
No, suma. Ciekawe co... I tutaj haki. Haha, też zauważyłam. Człowiek się uczy. A te malutkie haczyki? Tu chyba była... Ty, to nie była prycza? Miejsce na pryczę? Nie, za małe. Co ja gadam?
Sama jesteś prycza. Tu mógł być stół jakiś odchylany pewnie.
No tak.
Z tyłu masz...
Ale odchylane i tutaj jest też odchylane z tym haczykiem. Co ty chcesz?
No, nic nie chcę.
Chciałbyś coś powiedzieć?
Nic nie chcę powiedzieć.
No tu ładniejsze.
Dodać trzeba, i w zasadzie byliśmy już dawno od tego zacząć, że Niemcy stosowali bardzo prostą zasadę. Każde wejście, wyjście, podpięcie, odpięcie, klameczka, wszystko było opisywane.
Jest, zobacz, jest ten kabel. Albo drut.
Wszystko jest opisane z racji tego, że nawet jakby gdzieś z dalekiego frontu przyciągnięto tutaj żołnierzy, to oni od razu wiedzieli, z czym mają do czynienia. Po to to było robione. Jak dla dzieciaka, wszystko opisane, oznaczone.
No i dobrze, to tak jak dla mnie. Gdybym jeszcze dobrze znała niemiecki.
Także nie będąc nawet przeszkolonym w obsłudze danego schronu, wchodziło się i było już od razu wiadomo, co do czego jest i do czego służy.
Ty, a to jest co? Do piecyka?
Wentylacja.
Wentylacja. To piecyk musiał być do góry, nie? No tak.
Sama jesteś piecyk.
No a co, nie było tu piecyka?
Na tych małych nie było żadnych piecyków.
No dobrze, to nie było piecyka.
Oni stawiali takie kozy, ale to trochę... To się jakoś nazywa, ale ja mimo wszystko pamiętać. To...
No, czemu nie? Ja sobie idę tędy. <laughs>
Chociaż tu jest jakieś wyjście na piecyk. Kominek.
A to jest na piecyk, aby?
No na pewno.
Dobra.
Nawet.
No to teraz jeszcze kilka zdjęć. I idziemy do następnego. Ale ten, powiem szczerze, warto było dzisiaj się tutaj przyjechać.
Wybrać.
Wybrać. No, czasami braknie słów, no co mam ci powiedzieć. Wszędzie okopy. Z racji, że tutaj mapa mówi, że drugi też powinien być. To szukamy. Jest! Mapa nie kłamała. Jakie ładne. I one mi się wszystkie podobają. Jakie ładne będzie zdjęcie z tym drzewem tutaj przechylonym. No tak. Ten już musiał być przed nami. Nie słyszę żadnego wow.
Jakie ma wow.
Nie ma wow? Jest wow.
Schron bojowy klasy B1 ze słoniową trąbą.
Następny. <laughs> Tak. No idziemy go obejrzeć od środka.
Płyta pancerna wyrwana.
Jest sygnaturka. Jest sygnaturka. Jest dziurka. Opisy śliczne. Mówiące, że tutaj jest wyjście ewakuacyjne. I jest kabum! Czyli dobrze, że nie słyszę. Czyli tak jak wszystkie inne. Jaki ładny! Piotrek? Co to jest za tego? Ptaszka gniazdko? No bo to jest zrobione tutaj, nie jest spadło znikąd.
Halo, Nunek. Nie, no wiadomo, że jest poza sezonem i jest puste. Ale sklecone jest.
Śliczne jest, ej.
Nie mam pojęcia, co to za ptaszek tak się wysilił.
Jak się uda, to się w domu doczyta, ale ogólnie rzecz biorąc ładne.
Ale któryś z tych, co tkają, nie?
No.
Te wikłacze, czy jak one tam się nazywają.
Dobra.
Dobrze, że nie wichłacze.
<laughs> To jak się uda, to się dowiemy. A teraz wychodzimy.
A remis?
No i dotarliśmy do następnego. Płyty brak. Jest, one wyglądają wszystkie takie same.
Ten jest trochę inny, bo on jest akurat wzmacniany. Chronił głównej drogi w tamtym czasie, no to tutaj co to jest za miejscowość Denimowo czy Denim jakiś. I on chronił głównej drogi, więc został wzmocniony. Z prawej strony jeszcze widać fajny kamuflaż brązowy.
Ale tamten też miał brązowy kamuflaż.
Na zewnątrz oczywiście. No i ma tą taką wnękę dziwną z tyłu za tobą.
Dobra.
Jest trochę innego kształtu po prostu.
No faktycznie jest. Czy tobie wiadomo, co to jest za wnęka? Co ono tutaj miało być?
Nie mam pojęcia.
Okej.
Standardowo miał w podłodze ten schowek na amunicję.
Zobacz. Ta wnęka była po to, żeby tutaj sobie stał pan z karabinkiem i strzelał na nieproszonego gościa.
No w sumie tak, zwróciłem uwagę. No, skoro on miał większe znaczenie, dlatego oni zrobili mu na wejście zabezpieczenie w formie strzelca.
A powiedz mi, bo to już któryś raz widzę.
Dyminek tam jest sobie.
To. Co to za cudo jest?
Mówiłem ci, że to pułapka na myszy.
<laughs> Dobra. Ja bym powiedziała wycieraczka.
Nie wiem, tu jest na pewno wprowadzenie tych wszystkich przewodów do schronu. Więcej jak pewne, że tutaj te...
To musiał być faktycznie ważne, skoro jest tablica. Poglądować mamy piękną pogodę, słoneczko nam wychodzi, a przed chwilą jak jechaliśmy tutaj, to deszcz padał. No ale wolę słoneczko niż deszcz. Dobrze, idziemy do następnego.
No i mamy krainę bielika.
Widziałeś czy słyszałeś?
Tu są same jeziora, tu jest dużo bielików, natomiast to jest... Szczecinek ogólnie jest krainą bielika i rybołowa. Ale ich dzisiaj nie widziałem.
Aha.
Także nie przesadzę.
Jestem ogrodnik zawodu, mogę. <laughs> Mamy następny. Wysadzony. O, patrzcie, patrzcie. Mamy następnego przedstawiciela rodziny. Średnio <laughs> zainteresowanego betonem. Ale rozrywką jakąś musi mieć. Ten jest mocno czepnięty. Tu się strop podniósł.
Bardzo fajne. Mamy żubra na rykowisku. I słońce, które centralnie dzisiaj nas oświetla. Coś jeszcze pośpiewaj. Co, zawiesiłeś się, nie? Matka nagrywa. <laughs> Dotarliśmy do ostatniego po tej stronie. I co pierwsze znaleźliśmy? Kielonka. Żeby przynieść szkiełko. Tutaj. Kuźwa, cały czas mam słońce. Przebija mi się. Tutaj z domu albo zakupić, no to wyczyn. No chyba tam będzie widać. Siateczka na filtrach. Albo na czymś. Dziura w podłodze.
Nie żadna dziura, tylko ten jest akurat z jacuzzi.
Jacuzzi.
Jak ma jacuzzi, nalane wody, to trzeba podgrzać i można się kąpać.
Faktycznie. Nie zachowane dobrze. Ale jaki głęboki. O, i te ma te niebieskie. Niebieskie, Jezu, daltonizm już mi się wkradł. Ma czerwone napisy. O, jesteśmy bliżej tamtego obszaru, co ostatnio, praktycznie ostatni schron przy drodze, który wcześniej oglądaliśmy, i on jest faktycznie fajniej zachowany. Poprzednie są dzisiaj co byliśmy, powysadzane w głębi lasu. Nie tak fajnie zachowane. Ciekawe, czego to zachowało.
Co tam pitolisz, kółko to samo.
3. A głupoty jakieś tam nadaje.
Kółko to samo.
Tak, mówiłam o tym, że ten jest fajnie zachowany, a te poprzednie jakoś tak słabo. Dobra, to idziemy coś jeść.
Akurat kilka było wysadzonych, no ale tutaj one są z dala w zasadzie od miejscowości. Czyli nie przychodzą żadni durnie ich malować i podpalać i tak dalej.
Tylko i... Ale kieliszek przyniosą.
A tam kieliszek.
Dobra, to my idziemy jeść i zobaczymy, co dalej.
Wejdź do środka zobaczyć, nie?
I tam wystarczy ta kopuła.
No co? No Bejder, nie?
Ale masz skojarzenia. No to idziemy jeszcze na dół, nie? No co, sama kopuła. Chociaż przyznam, że chyba tutaj to jedna z niewielu. Piotrek, jest jeszcze jakaś kopuła na Wale Pomorskim?
Zadajesz jakieś dziwne pytania.
No dziwne. Dla mnie to jest pierwsza.
Nie jest pierwsza, a na cmentarzu jest taka sama.
No tak.
Jest ta sama.
No tak.
Obserwatora.
No tak, masz rację.
No to jak jest pierwsza, ty gadasz?
No dobra, przepraszam, no. Baba, blondyna. Dobra, nie jestem blondyną. Ale mowa o cmentarzu w Starym Osiecznie. Na rogu cmentarza. No to idziemy na dół. Ale i tak jest ładna, powiedzcie, nie? O Jezu! To dość skomplikowane to wejście. No, to już jesteśmy bliżej miasta. Miasteczko się nazywa Biały Bór. No i widać, o, nawet papier toaletowy. Brawo. Masz coś ciekawego?
No co ma być ciekawego?
Nie wiem.
Bebek B1, trzyizbowy,
34 rok produkcji.
obserwator,
O, się nagadaliśmy.
wieżą bojową, tyle.
A tu co było?
To.
To.
Co to?
Bo to jest jakaś tabliczka była.
No i co?
Pytam się ciebie.
Skoro ją zamalowali, to już nie ma.
Bardzo śmieszne. Dobra. Nara.
Tu apteczka wisiała.
A, to jest to, co najważniejsze.
Ja tylko zastanawiam się, po co ktoś wyciął to okienko jedno.
No dobrze, panie, przesuń się pan.
Po co to wycięli? Czemu to miało służyć?
Są zbyt trudne pytania. No, tak. No i pójdziemy jeszcze do drugiej izby. Widzę, że trochę wodniście. Wyjście ewakuacyjne. Jezu, jak ja się znam. <laughs> No dobrze. To i tak kopuła jest najfajniejsza. Schron bojowy, bojowo-obserwacyjny, wybudowany w 1934 roku, odporny na wielokrotne trafienia pociskami 150 mm, kamuflaż trójbarwny, stosowany przy maskowaniu schronów w lesie. No, a idziemy go zobaczyć. To teraz on ma maskowanie Mistrzostwo Świata. Tu się poprzewracały drzewa. <laughs> I ciężko jest go znaleźć. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda w środku. Trochę prądu.
I pizdu wylądował.
No to i to nie jeden. Ja zapominam, że tę kamerę mam z przodu. O, jest 34. To coś też było. Takie niebieskie tło. Ej. I to jest ten prostokąt taki sam jak ten, co ja się cię pytałam. Gdzieś? Tam w tych, którymś z poprzednich. Już ładnego koloru nie było. Niebieskiego. I tutaj też mamy niebieski. Aż mnie to zaciekawiło. Dobra, idź, bo ja muszę sprawdzić, czy ten niebieski jest wszędzie. A tutaj raczej nie. Tu mamy. Mamy. Dobra, tu wypuścimy, bo to jest jednak na jedną osobę. No, dla bezpieczeństwa założymy.
Się wycofam. Mam nadzieję, że nie fiknę. Niebieski. Haki. Co mi się najbardziej podoba, to te haki.
No, tu Janusika wieszali.
Ale tych haków jest od... <clears throat> i ciut, ciut. A gdzie ty masz swoją latarkę? W samochodzie pewnie.
Pewnie tak.
No tutaj jest sporo tych napisów, które jak to bardzo lubię. Niestety są słabo czytelne. Ty, powiedz mi, do czego jest tyle tych haków tutaj?
No przecież to duży schron, więc załoga była też pewnie duża. Jak masz dużo tych haków?
No kuźwa, jak dla mnie to jest mnóstwo tych haków.
No, jest tylko na 10 ludzi.
A tylko. No dobra. Skoro tylko. I niebieski kolor jest. Chociaż ten to już taki mało niebieski. Tylko to pomieszczenie z tą kopułą nie ma.
Czego nie ma?
Niebieskiego koloru. O tym mówię. No i ostatni dzisiaj. Bardzo dobrze zachowany. Z tego co nam wiadomo, pod opieką pasjonatów fortyfikacji.
A to jest ten garaż.
Mhm.
Tak?
Chyba tak. Idziemy poczytać.
No, garaż. Ten 37 to jest ten, co żeśmy w lesie tak się podjarali. To jest to samo, nie? To jest ten, co byliśmy w lesie.
Tak. Tablica.
No to samo, działko 37 mm. No to samo. Tylko że to oczywiście jest zachowane.
No bardzo ładnie zachowane. Chwała tym, co to zajmują się tym.
Masz wyjście na twój piecyk.
Na mój piecyk, no to też pójdę zobaczyć. Jak już, to już. Co prawda komin widziałem już z daleka, ale Przy drodze,
Na jednej nodze
na jednej nodze.
idzie Piotrek po podłodze.
Jakiej podłodze? Liczyłam na to, że fikniesz, a to nic. No to my na dzisiaj dziękujemy. Do następnego.